Karolino, powiedz proszę, czy są jakieś słowa, które ty będziesz znała i twoje pokolenie zna, ale moje pokolenie już może ich nie znać?
Na przykład boomer, albo rel, cringe, XD, albo essa.
Okej.
No, to są takie główne.
Boomer to rozumiem ja, czy...
No taka starsza osoba, no. <laughs> Która niewiele czai na przykład, co gada młodzież między sobą.
No to ja, to właśnie dokładnie jestem ja, bo przyjechałem zapytać. Flex, co to znaczy?
Że chwali się po prostu czymś.
Możesz w zdaniu użyć?
Ostatnio flexowałam się tym, że dostałam szóstkę z matmy. Ja to na przykład podłapałam od mojego młodszego brata, który jest w podstawówce.
Mówimy do siebie siema, jak się witamy, albo mordo.
<laughs> Siema? To i ja mówiłem do swoich kolegów, jak ja się witam, ale mordo to nie pamiętam, czy mówiłem.
No, albo zamiast mordo można mówić byczku.
Slay to nie da się do końca wytłumaczyć jednym słowem, ale to mówimy w sytuacji, kiedy ktoś zrobił coś super albo kiedy bardzo ładnie się ubrał i wtedy mówimy wow, slay, ale super wyglądasz.
Pan, pancio, tak się mówi na kogoś, kto jest jakiś fajny, zrobił coś dobrego, to można powiedzieć, ale pancio, a ktoś, kto się zachował jakoś gorzej albo słabiej, to można powiedzieć, ale petek albo coś takiego.
To jest sigma, ale to też bardzo ciężko wytłumaczyć. Kontekst jest ogólnie taki, że osoba, która jest fajna, ale też nie patrzy tylko na siebie, tylko patrzy też na innych.
Okej.
Żeby nie było, że jest jakaś samolubna.
Typiara to jest osoba, to jest kobieta, której nie lubimy.
A użyj w zdaniu słowa typiara.
Typiara dzisiaj wlepiła mi szmatę z matematyki.
Co to znaczy, że wlepiła mi szmatę?
Szmata to jest jedynka.
Okej.
I to jest bardzo częste. I powiedzenie szmata, to każdy już wie, że to jest po prostu ocena. Ocena negatywna i już nikt jakby nie jest szczęśliwy z tego powodu.
U nas często się przewija słowo drip.
O, co to znaczy?
Drip to jest, że ktoś ma takie ubrania, które nie są takie same jak inne. Tak jakby, że ktoś się ubiera ładnie, schludnie i tak modnie.
Kubański luz to jest po prostu, że mam taki luz totalnie, nic nie mam na głowie, żadnych obowiązków. Mówię, mamo, ja mam kubański luz, ja nic nie muszę. No i mama też czasem podłapuje, że a, rozumiem, że ty dzisiaj kubański luz.
No, rel to znaczy, że coś jest prawdziwe, czyli na przykład jeżeli ktoś pokazuje nam na przykład jakiegoś mema, załóżmy o szkole, i on jest dla nas prawdziwy, to możemy powiedzieć rel.
Jednym z takich słów jest wyraz delulu.
Co?
Delulu.
Co to znaczy?
Delulu <laughs> to jest wyraz pochodzący od wyrazu angielskiego delusional. To jest osoba, która po prostu ma jakieś urojenia względem innej osoby, czyli na przykład myśli, że ktoś nas kocha, albo ma po prostu jakieś wizje, że jakieś uczucia względem nas.
A czy są jakieś słowa, które były popularne jeszcze pół roku temu, rok temu, a teraz nikt już ich tego nie używa?
Na przykład uważam, że już trochę tak można powiedzieć, że wymarłe jest słowo XD, chociaż niektóre osoby nadal to używają.
A jakieś inne słowa jeszcze właśnie, które wyszły z użytku?
Essa.
Już wyszło z użytku.
Tak.
Okej.
Już nikt tego tak naprawdę nie używa.
Jako boomer niewiele z tego zrozumiałem, ale bardzo ci dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Super.